Cześć i witajcie na kanale Grupa Struktura. Jak wiecie, prowadzimy też inne strony, między innymi projekty tanich domów, jak i koszty budowy kropka p l. Obecnie bardzo dużo osób wypytuje odnośnie kosztów budowy budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Naprawdę nie ma jednego schematu, jaka jest cena. To nawet, że dzisiaj podamy cenę za budowę jakiegoś budynku, na przykład dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy, nie oznacza, że na przykład za miesiąc czy za pół miesiąca ta cena nie ulegnie zmianie. Stąd tak naprawdę w ogóle powstał pomysł, żeby zrobić gotowy kosztorys i Wam go tak naprawdę opublikować, żebyście wiedzieli, jakie są obecnie ceny materiałów budowlanych i ile potrzeba pieniędzy, żeby wybudować dom. Zrobiłem to na przykładzie projektu, jaki mamy na stronie projekty tanich domów kropka p l. Jak wejdziecie na tą stronę, macie do pobrania darmowy kosztorys tego akurat budynku, który projekt jest również do zakupu na naszej stronie. I chciałem Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Jest to kosztorys zrobiony w Excelu, edytowalny w całości, tak abyście mogli zmieniać swoje po prostu wartości cen, jakie Wy obecnie macie, no, na danym terenie. Oczywiście ilości materiałów przeliczyłem zgodnie z tym, co mamy w projekcie. Są wyszczególnione podstawowe elementy budowlane i od razu mówię, że tutaj w kosztorysie akurat uwzględniałem cenę tylko i wyłącznie samych materiałów, więc jeżeli chcecie poznać cenę materiału z robocizną, no musicie odpowiednią kwotę tutaj zmienić. Yy, warto pobrać sobie ten kosztorys, zapoznać się, ile na dzień dzisiejszy kosztuje budowa domu. Jest to zrobione dosyć szczegółowo, jeżeli chodzi na przykład o parter, jeżeli chodzi o same yy, na przykład ławy fundamentowe, posadzkę na zero, są zrobione elewacje, konstrukcja dachu. Nie uwzględniałem tutaj wiązary dachowe i ściany szczytowe, ponieważ czekam na ich wycenę, która niebawem do mnie przyjdzie, zatem wówczas będzie to wyszczególnione. Kosztorys oczywiście pobrany jest tutaj już z całościową kwotą. Nie chcę akurat publicznie podawać, nie chcę nikogo zrażać czy też zachęcać do budowy, yy, dlatego zapoznajcie się z nim, wpiszcie własne yy, kwoty, takie ceny materiałów, jakie Wy macie na danym terenie. Łatwo to zmienicie, cena automatycznie się przeliczy, na górze jest podsumowanie, jaka jest kwota, jaka kwota wychodzi za metr. Zobaczycie wówczas, czy Was stać, czy też nie. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, czy takie kosztorysy są dla Was przydatne, ponieważ zamierzam je zrobić do wszystkich projektów gotowych, jakie posiadamy na naszej stronie, tak aby Wasze ryzyko związane z budową zmniejszyło się, abyście mogli zaplanować sobie budżet budowy i wiedzieć, czy Was po prostu stać na budowę, czy Was nie stać, ponieważ bardzo często słyszę, że kosztorysy, które są dostępne na innych stronach yy, projektów z gotowymi Strony projektów, gotowych projektów domów, no, odbiegają od rzeczywistości, prawda? Stąd po prostu postanowiłem Wam udostępnić ten kosztorys, który jest w formie edytowalnej, żebyście po prostu mogli zmienić tę cenę, ewentualnie zaklepać wykonawstwo, czy nawet samodzielnie zrealizować daną budowę. Obecnie pracujemy też nad innym projektem. Mogę Wam zdradzić jego wizualizację, ponieważ już mamy je przygotowane. Projekt niebawem będzie udostępniony na naszej stronie. Również jestem na etapie przygotowania kosztorysów dla tego projektu, zatem zobaczycie, jaka jest różnica przed jednym a drugim projektem. Będzie też niebawem dostępny projekt domu w zabudowie trzydzieści pięć metrów kwadratowych na zgłoszenie lub też budowana, mo-, możliwością wybudowania jako rekreacyjny, także zachęcam Was do śledzenia kanału i sprawdzania na bieżąco, ponieważ czeka Was niebawem dużo fajnych materiałów. Zostawcie komentarz, co o tym wszystkim myślicie i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.